Z Regginą Sampdoria, która mierzy w tym sezonie bardzo wysoko, w trzecie lub w czwarte miejsce i grę w przyszłym sezonie w eliminacjach Ligi Mistrzów. Bohaterem tego spotkania okazał się Francesco Flachi, zawodnik z numerem 10. On strzelił swojego pierwszego gola w 8 minucie. Pomógł mu trochę obrońca Regginy Ivan Franceschini. W 45 minucie akcja lewym skrzydłem Maxa Tonetto. Też bardzo dobry mecz tego lewego pomocnika. Dokładne, płaskie dośrodkowanie do Flachiego i było 2-0 dla gospodarzy. Flachi strzelił tym samym swojego 10. gola w sezonie. W 49 minucie goście z Kalabrii zdobywają bramkę kontaktową. Jej autorem Giuseppe Colucci. Reggina w poprzedniej kolejce dość pechowo przegrała z Milanem po golu samobójczym Marco Zamboniego. Tutaj też zaprezentowała się z całkiem niezłej strony. Mozart trafia w poprzeczkę. Świetne uderzenie Brazylijczyka z Regginy. W 70. minucie z kolei ręką w polu karnym zagrał Gaetano De Rosa i Francesco Flachi nie zmarnował sytuacji, jaką był rzut karny. Hat-trick najlepszego zawodnika Sampdorii w tym sezonie. Ostatni gol meczu był dziełem Regginy. W polu karnym dobrze zachował się i instynktownie uderzył Giacomo Tedesco. Sampdoria pokonuje Regginę 3-2.